Cześć kochani, witam Was serdecznie na moim kanale Polka na emigracji. Ja już tutaj jestem uszykowana. Wyszykowałam się, bo za chwilę wybieram się do lekarza, do mojego rodzinnego lekarza. Byłam w lumpeksie i za chwilę jak wrócę od lekarza, to pokażę Wam, jakie fajne, cudne, super rzeczy kupiłam i to w dobrej cenie. Także zostańcie ze mną, zostawcie łapkę w górę, komentarz oraz subskrypcję. I zaczynamy. Ja już czekam tutaj sobie na poczekalni. Tak wygląda poczekalnia. Przede mną weszli tacy jedni państwo i za chwilę będę wchodzić ja. Tak możecie sobie zobaczyć troszeczkę, jak tutaj wygląda. Pokażę Wam. Także tak wygląda na emigracji u doktora rodzinnego w poczekalni na emigracji w Belgii. Takie wiecie, stare okna, stare firanki, stary grzejnik, krzesła. No tutaj jest stara taka ława, ale wiecie co Wam powiem, mimo tego, że tutaj wygląd jest taki stary, czyli nie jest taki nowoczesny, to naprawdę doktor jest bardzo, bardzo przemiły. I jeżeli wszyscy lekarze mieliby być tacy, to ja wybieram ten standard taki stary, nie wybieram luksusów. Jeżeli ma być tak fajny lekarz, to naprawdę to dla mnie bez znaczenia to, jak wygląda, czy ja siedzę na, wiecie, na takim starym krzesełku, czy na kurczę, na jakimś lepszym fotelu, także nie ma to dla mnie znaczenia. Lekarz jest bardzo przyjemny, kontaktowy, można z nim rozmawiać, jest bardzo otwarty. Także naprawdę jestem ciekawa, czy Wy też to macie takiego fajnego lekarza, jak ten tutaj mój rodzinny. Ja osobiście jestem zadowolona. Jak idę do mojego lekarza tutaj rodzinnego, to ja zawsze płacę mu za wizytę 5 euro. A te wizyty zdarzają się bardzo rzadko. <laughs> Także ja tutaj sobie siedzę w poczekalni, a za chwilę przyjdzie po mnie doktor i po prostu doktor zawsze, jak tutaj ludzie siedzą, a to wywołuje, to doktor wtedy wywołuje po nazwisku i zaprasza do gabinetu. Tak to wygląda. To nie jest tak jak w Polsce, bynajmniej u mnie tak w Polsce było, że jeden wychodził, drugi wchodził, wychodził, wchodził. Także tutaj jest inaczej, doktor przychodzi, zaprasza. Tak.
A coś Wam powiem, coś Wam powiem. Ja do mojego doktora zawsze jeżdżę bez umówienia się. Mam takie, słuchajcie, mam takie fory u mojego doktora, że nigdy nie muszę się umawiać przez telefon. Zawsze jak przyjdę, obojętnie o której godzinie, to mnie przyjmie. Taki fajny doktor.
No i już właśnie wracam od mojego doktora. Wziął oczywiście 5 euro. Receptę mam, także jadę teraz do apteki.
I już przyjechałam właśnie. Tutaj mamy receptę i idę do apteki ją zrealizować.
No i zobaczcie, kochani, i zobaczcie, zaszalałam. Mam pełną siatę. Zaraz Wam pokażę, co ja tutaj takiego kupiłam w tym lumpeksie. A na emigracji, słuchajcie, można takie cudeńka kupować, że mówię Wam, takie są ekstra. Zobaczcie, co tutaj mamy. Zobaczcie, co my tutaj mamy. Jaki to jest piękny płaszcz, widzicie go? Taki jest biało-czarny. Tu jest taka marka. Tak, elegancko. No i ubieramy. Ja powiem Wam, że czuję się w tym fenomenalnie. No zobaczcie, tutaj oczywiście jest taka kieszonka, to jest atrapa. Atrapa. Tu są guziczki, można się ładnie zapiąć. O. Tak, są guziczki, ja teraz cała się nie będę zapinać. Zobaczcie, jaki to ma fajny fason. Widzicie, rękawy są tak dotąd. Jest to mi takie troszeczkę luźniejsze, nie jest to zbyt obcisłe, ale ja się czuję w tym super. Można też tak kołnierzyk, widzicie, sobie podnieść trochę wyżej. No i takie widzicie, przed kolanko jest ten właśnie płaszczyk. Ja jeszcze Wam się tak pokażę. O, w środku też ma guziczki. I oczywiście to jest poliester, to jest 100% poliester, ale jest to moim zdaniem elegancki płaszcz. Bardzo elegancki płaszcz. Więc teraz się przejdę tutaj. Oczywiście wiecie, jak założycie to do adidasów, to moim zdaniem też to pasuje, a jeżeli to ubierzecie po prostu do jakichś fajnych koreczków, szpileczki, no to też myślę, że będzie fajnie. Myślę, że i na sportowo, czy też na tak bardziej elegancki wystrój, to wszystko będzie pasować. No i widzicie.
Cena powalająca, tylko 8 euro. Tylko 8 euro. To tak widzicie, na emigracji można kupować takie rzeczy w lumpeksie. Kolejną rzecz, jaką kupiłam, to jest taka bluzka fajna. Jest tutaj taka marka. Super. Naprawdę świetna bluzeczka, taka też czarno-biała w pasy. Także ja jestem dzisiaj pasiata. I to jest 100% wiskoza. I zobaczcie, tak wyglądam w tej bluzce w paski. Słuchajcie, ja się trochę wahałam, czy ją kupić, czy nie, ale ostatecznie ją wzięłam. Kupiłam, dlatego że ona ma fajny skład. Naprawdę jest wygodna. No i widzicie, jest faktycznie ona trochę szersza, ale to niczemu nie przeszkadza. I myślę, że nawet pasuje do tych spodenek. Do tych spodenek, do tych adidasów. Co wy sądzicie o tym? Fajna jest. Ja bardzo dobrze się czuję w niej. Za chwilę Wam powiem za chwilę Wam, ile ona kosztowała. Dzisiaj akurat mamy tak przyjemnie na dworze, więc póki co jeszcze korzystam sobie tutaj z przestrzeni. Teraz mam spódniczkę. Założyłam właśnie do tej bluzeczki. Kupiłam taką mini spódniczkę, taką czarną. A w lumpeksie tak wygląda. Zwykła, słuchajcie, czarna spódniczka, natomiast jest ona bardzo, bardzo wygodna. Bardzo wygodna i w sumie tak fajny materiał jest, naprawdę. Bardzo fajny jest materiał, ja się dobrze w niej czuję. Zobaczcie, jak idę, to ona nie idzie mi do góry. Także widzicie, ja bardzo swobodnie się w niej czuję, ale ja jeszcze Wam pokażę, bo ja tutaj mam teraz Adidasy. Oczywiście można ubrać szpilkę, kozaczki też na zimę, jakbyście chcieli, a ja Wam pokażę, jak to wygląda ogólnie do płaszcza. Do tego właśnie mojego płaszcza. I zobaczcie, czy to wygląda fajnie, czy nie. Bo w sumie tutaj mamy czarny, tutaj też jest czarny. Jest trochę inny wzór, natomiast nie jestem pewna, czy te paski właśnie pasują do tego wzoru. No i, ale zobaczcie, widzicie, tak do spódniczki to wygląda, nie? No.
Ubrałybyście się tak, czy nie? Czy jednak ta bluzka nie? Chyba jednak gładka, nie? Dajcie znać. Jeszcze bardzo Wam chcę pokazać, co kupiłam. Miałam ogólnie jakiś szał, słuchajcie, na paski. Na czarno-białe paski. Nie wiem, to mnie tak głowę omotało jakoś, że mówię, biorę. No i kupiłam teraz też taką koszulę. Bardzo jest fajna, taka zwiewna, że wiecie, to nie jest taki ciężki materiał. Biało-czarna koszula. No i słuchajcie, skład też jest 100% wiskoza. No i zobaczcie, tutaj są paski, tutaj są paski. Piszcie oczywiście, czy Wam to się widzi, że te paski do tych pasków, czy jednak nie. Dajcie znać. Taka pasiata. Pasiata jestem dzisiaj, pasiata. <laughs> Pasiata, tak. Widzicie, jest bardzo fajna, bo ona jest taka zwiewna, powiewna. Zwiewna, powiewna jest i to mi się właśnie podoba. Natomiast ta jest naprawdę bardzo, bardzo cieniutka i fajna. Ale pokażę Wam coś, ponieważ jest jeden defekt tej koszuli, a mianowicie, bo wiecie, ja jestem z Wami szczera i nie będę tutaj oszukiwać. I zobaczcie, jest taka mała, mała dziureczka. Prawdopodobnie, nie wiem, czy mol wygryzł, czy co, ale słuchajcie, coś Wam powiem. Ja tutaj w Belgii, żyjąc na emigracji, widzę bardzo dużo ludzi, którzy mają kasę, dobrze się wożą, <laughs> a słuchajcie, noszą rzeczy z dziurami. Serio, to jest tak naprawdę. Nie wiem, czy to jest taka moda, czy po prostu nie chce im się czegoś zmieniać. No ale okej, nieważne. Jest mała dziurka, ona mi kompletnie nie przeszkadza. Taram, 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 taram. Zobaczcie, co ja tutaj jeszcze kupiłam. Taki rewelacyjny, akrylowy sweterek. Taki cudowny sweterek. Jest to taki pudrowy róż właśnie. Bardzo fajny, wygodny. I zobaczcie, jak to wszystko wygląda właśnie do tych moich spodenek. Ja myślę, że to pasuje, że to bardzo dobrze, bardzo dobrze na mnie leży. I słuchajcie, no takie cudo dostać w lumpeksie, takie cudo, to jest po prostu coś pięknego. Zobaczcie, taki fajny wzorek ma. Rękawy w ogóle, słuchajcie, nierozciągnięte. Elegancko. No i tutaj przede wszystkim wszystko jest dopasowane.
I co Wy o tym sądzicie? Podoba się Wam? Ja Wam za chwilę pokażę cenę, ile zapłaciłam za wszystko. To normalnie w szoku będziecie. Będziecie w szoku. I zobaczcie, jakie te ciuchy są zadbane. One nie są rozciągnięte. Nie ma żadnej plamy. Aczkolwiek na koszuli była dziurka, ale na to sobie przymykam oko. <laughs> Ja czuję się rewelacyjnie i chociaż mamy jeszcze lato, postanowiłam wziąć ten sweterek, dlatego że wiem, że później już tego nie będzie. Pójdzie albo do innej osoby, albo do innego sklepu. <laughs> Zobaczcie, ta spódniczka, ona jest made in Maroko. Także no też fajnie. A ja nawet chyba miałam ubrany przód na tył, <laughs> ten tył na przód. <laughs> Ale jajca, no ale okej. No. Widzicie, pomyliłam się. Ale tak wszystko jest okej. Z kolei tutaj to jest ten sweterek, w którym mnie widzieliście i tu jest taka marka. I jeszcze Wam pokażę skład. No i widzicie, tutaj pisze 50% akryl i 50% bawełna, także świetny, świetny skład. Wam pokażę jeszcze tak pokrótce, bo tutaj ja byłam na tych zakupach z Aurelią i ona sobie tutaj właśnie kupiła taką bluzkę. A to jest bawełniana bluzka Belbo, czyli taką kupiła. Tutaj jeszcze sobie wzięła taką o, koszulę różową. O, widzicie, tutaj nawet nie ma żadnej metki. Taką koszulę sobie wzięła różową, bo mówi, że przydaje się do szkoły z krótkim rękawkiem. Także fajna jest. A co tutaj sobie jeszcze wzięła? Taką bluzkę sobie tutaj wzięła, Zeman. Taką szarą właśnie. No widzicie, nie ma tutaj już ceny. Na Paragonie Wam zaraz pokażę, ile dokładnie za wszystko zapłaciłam. I ostatnią bluzkę, jaką sobie wzięła, to po prostu zwykłą białą, dlatego że ona nie chce ostatnio nic z żadnymi wzorami, żadnego nadruku. I już Wam mówię, ile mnie to wszystko wyszło. No i widzicie, tutaj jest mój właśnie paragon. A wszystkie te rzeczy, które kupiłam, kosztowały mnie dokładnie 44,50 euro. A Kleding tu pisze, że odzież, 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 także nie jestem już Wam w stanie dokładnie powiedzieć, co ile kosztowało, ale na pewno ten płaszcz kosztował 8,60 euro. No i tutaj 10 centów, no to wyszła torba, ponieważ nie wiedziałam, że aż tak dużo kupię, no i wzięłam po prostu z tego sklepu torbę. Także widzicie, takie są właśnie tutaj ceny w sklepach z używanymi rzeczami tutaj w Belgii. Jeżeli tutaj jest 9 rzeczy i zapłaciłam za te 9 rzeczy tylko 44,50 euro,
To naprawdę, ale to naprawdę jest bardzo tanio. Ze względu na to, że ja żyję tutaj w Belgii i wiem, jak w zwykłych sklepach potrafi być drogo. Słuchajcie, za sam stanik tutaj można zapłacić w Belgii, za jeden stanik właśnie można zapłacić około 50 euro. A jeżeli chodzi też o takie jakieś tam spodenki, bluzki, również chodzą bluzki gdzieś tak około 20 euro, spodenki nawet też widziałam raz kiedyś byłam w Waregem i normalnie kosztowały 40 euro. No także słuchajcie, w zwykłym, normalnym sklepie jedna rzecz może kosztować 40 euro, a tutaj w takim sklepie z używanymi rzeczami kosztuje to aż za 9 rzeczy zapłaciłam 44,50, to jest rewelacja, słuchajcie. Ja osobiście lubię lumpeksy, bo te lumpeksy na przestrzeni też się zmieniły, dlatego że teraz jest więcej takich nowoczesnych rzeczy, więcej takich ładnych rzeczy. Ludzie mają dobrobyt moim zdaniem, szybko się nudzą, kupują coś, za chwilę coś wyrzucają, no i kolejny może skorzystać. Słuchajcie, widziałam nawet taką babeczkę, ogólnie dużo ludzi widziałam w tym sklepie z używanymi rzeczami. I przyszła taka babeczka, bardzo ładnie wyglądała, słuchajcie, miała taki ładny, było widać, że to było bawełniana bluzka z koroneczką ładna, spodenki, też taka koroneczka, takie falbanka na dole taka była, słuchajcie, no było widać, że była bardzo gustownie ubrana, bardzo ładny materiał, fajny, koroneczka. No i słuchajcie, ja tak patrzę, co ona robi, a ona normalnie przymierzała buty normalnie przymierzała i to jeszcze na gołą stopę. No nie polecam może na gołą stopę przymierzać po kimś butów, ale tak to tutaj jest. Ja ogólnie żyjąc w Belgii tutaj na emigracji jestem bardzo zadowolona z tych ciuchów, dlatego że te ciuchy one jednak są takie nietypowe. Także słuchajcie, jest to wszystko takie ciekawe. Tutaj w tych lumpeksach są takie naprawdę, że idziesz i nie wiesz, z jakiej marki ciuch dostaniesz. I mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, komentarz oraz subskrypcję. I słuchajcie, tak jak widzieliście, ja byłam u lekarza dzisiaj. Dzisiaj miałam w ogóle taki zwariowany dzień. Byłam u lekarza i chcę też powiedzieć coś właśnie o służbie zdrowia w Belgii, ale już tutaj nie będę tego wszystkiego dołączać do tego odcinka, bo Nie chcę, żeby to było takie długie i także mówię, że jeżeli chcecie, to po prostu zasubskrybujcie mój kanał, zostawcie łapkę oraz komentarz i na pewno taki temat się pojawi na moim kanale. Służba zdrowia na emigracji, na emigracji. Mam nadzieję, że Was do czegoś zainspirowałam. Mam nadzieję, że te wszystkie rzeczy trochę Wam się podobały, a jeśli nie, to też piszcie, co tutaj pasowało, co nie pasowało. Ja jestem otwarta na wszystkie komentarze. Piszcie, komentujcie. Ja Wam życzę miłego dnia, moi kochani, i oczywiście do następnego. Pozdrawiam Was serdecznie. Polka na emigracji.